Dziś pokażę Ci, jak możesz sprawdzić, które aplikacje są aktualnie otwarte w Twoim smartfonie. Działa to na każdej marce smartfona z systemem Android. Dobrze, to proste. To, co zrobimy, to naciśniemy przycisk z trzema pionowymi kreskami, który znajduje się na dole po lewej stronie. Jak widzicie, od razu pojawią się wszystkie aplikacje, które mamy otwarte. Dobrze, co się stanie, jeśli nie mamy tego przycisku z trzema kreskami? Nie martw się, przechodzimy do ustawień, a w ustawieniach szukamy opcji ekran, czyli tego ustawienia tutaj. Naciskamy je, przesuwamy w dół i znajdziemy pasek nawigacji. Naciskamy. Teraz, jeśli nie macie trzech kresek, to dlatego, że macie wybrany ten tryb i jak widzicie, teraz on się nie pojawia. Jak możecie sprawdzić, które aplikacje są otwarte, jeśli korzystacie z tego trybu, czyli jeśli nie macie tego przycisku? Wystarczy przeciągnąć palcem od dolnej krawędzi ekranu do góry i wtedy otworzą się wszystkie aplikacje. Jeśli wolicie, możecie wybrać tryb z przyciskami i wtedy pojawi się przycisk do wyświetlania wszystkich aplikacji. Do zobaczenia. Dziękuję.